Cześć, tu Ewa Dąbrowska. Chciałam Was zaprosić na wirtualne oprowadzanie po mojej wystawie Homo empathicus, którą do momentu wprowadzenia kwarantanny można było oglądać w galerii promocyjnej Staromiejskiego Domu Kultury na rynku Starego Miasta w Warszawie. Wystawa opowiada o stosunku człowieka do zwierząt, do otaczającej nas natury, a także stosunku człowieka do drugiego człowieka. Chciałam przedstawić dwie wizje, pozytywną i negatywną. W tej negatywnej widzimy ludzi karykaturalnie zdeformowanych, cierpiących przez odpady naszej cywilizacji. Inspiracją było dla mnie zdjęcie żółwia morskiego, który jak był jeszcze mały, zaplątał się w plastikowy śmieć i później rósł w nim kaleki. Ale nie tylko żółwie morskie. Są miliony przypadków zwierząt cierpiących przez naszą głupotę. Tutaj celowo podstawiłam ludzi w miejsce zwierząt, abyśmy mogli uświadomić sobie skalę ich cierpienia. I o ile nie znam aż tak uderzających deformacji ludzkiego ciała, o tyle wiadomo, że wpływ modyfikowanego przez nas środowiska jest również szkodliwy dla naszego zdrowia. Rzeźba kobiety odnosi się do zdeformowanych żółwi, a także fok, które zaplątują się w stare sieci rybackie i przeżywają męki, nie potrafiąc się z nich wydostać. Tu widzimy leżącą postać, która tak jak wiele zwierząt pomyliło niestrawny plastik ze swoim naturalnym pożywieniem. Wszystkie rzeźby uszyte są ze starej gąbki tapicerskiej, którą pozyskiwałam od znajomych z ich starych kanap i materacy. W tym materiale pracuję już od kilku lat. Jest dla mnie bardzo ciekawy plastycznie. Formowany w dłoniach daje efekty ludzkiego ciała. Wizja pozytywna. Tutaj widzimy kobietę karmiącą prosiaczka. Inspiracją było również zdjęcie, na którym Indianka z lasów amazońskich trzyma na rękach dziecko i pochyla się nad prosiaczkiem, aby go nakarmić piersią.
Według mnie jest to wyraz wielkiej empatii człowieka wobec zwierzęcia. Wiem, że taki gest szokuje, a nawet obrzydza wielu ludzi, ale czy to właśnie nie jest dziwne, że empatia wobec zwierząt może nas bardziej szokować niż okrucieństwo, które im zadajemy? To według mnie pokazuje, w jak bardzo złym miejscu jesteśmy. Człowiek stworzył zwierzętom istne piekło na ziemi, tworząc hodowlę przemysłową i na, in-, na wiele innych sposobów. Hodowla przemysłowa jest największym uprzedmiotowieniem zwierząt na masową skalę, odkąd istnieje ludzkość. Z pewnością postawa człowieka, który kieruje się w życiu zyskiem za wszelką cenę, który patrzy krótkowzrocznie w przyszłość, który traktuje naturę wokół siebie jako zespół zasobów do porąbania i spalenia, bez szacunku do innych istot, ta postawa prowadzi nas z pewnością prosto ku zagładzie. Wierzę, że jeśli człowiek kierowałby się w życiu empatią, mamy jeszcze jakąś szansę na zbudowanie lepszego miejsca do życia dla nas i innych istot. Ważnym elementem mojej wystawy jest muzyka, którą wymyśliłam specjalnie na tę okazję. Jest to kołysanka dla prosiaczka. W czasie wernisażu wraz z koleżankami zaśpiewałyśmy kołysankę na kilka głosów, tworząc harmonię. Był to pewnego rodzaju rytuał. Ja osobiście wierzę w magiczną moc melodii, która może uwrażliwić człowieka. I mam nadzieję, że szybko skończy się okres zagrożenia epidemiologicznego i będziemy mogły zaśpiewać dla Was jeszcze raz na żywo. Dodatkowym elementem wystawy są szkice, które przez lata wykonywałam w starych, pożółkłych zeszytach znalezionych na strychach, piwnicach i antykwariatach. Rysuję w nich wszystko to, co podpowiada mi wyobraźnia. Wszystko to, co mnie inspiruje, a także to, co zasmuca. Jest w nich zawarta tęsknota za połączeniem człowieka z naturą, tęsknota za światem magii, której brakuje nam w dzisiejszym świecie.
Świnka, krówka, no i ja. A, a, były sobie kotki dwa. A, a, świnka, krówka, no i ja. A, a, wierzę w lepszy dla nas świat.